Cześć, witajcie moi drodzy, nazywam się Piotrek i prowadzę kanał o gotowaniu. Jest to moje hobby, które chętnie z Wami się podzielę. Dzisiaj przepis na soczystą karkówkę z frytkownicy beztłuszczowej, która zachwyci każde podniebienie. Kolejną zaletą tego przepisu jest szybki czas przygotowania. Jeśli chcesz być na bieżąco z moimi filmami, to zachęcam do subskrybowania, a będziesz powiadomiony o każdym moim przyszłym filmie. Zapraszam Was do komentowania pod filmem. Chętnie wysłucham każdą sugestię i jeśli będzie słuszna, to wdrożę ją do swojej kuchni. Do przygotowania tego przepisu będzie potrzebna frytownica. Moja posiada moc 2000 W i pojemność 7,2 litra. Dodatkowo będą potrzebne pojemniki. W zestawie z frytownicą dostałem taki metalowy, ale może być i taki silikonowy. Produktów, których użyję do tego przepisu, to karkówka. Ten kawałek ma wagę pół kilograma, 3 cebule średniej wielkości i kilka ząbków czosnku. A z przypraw to użyję gotową mieszankę przypraw do mięs. Do krojenia surowych mięs zawsze używam deski plastikowej, jest taka na pewno bardziej higieniczna. Ukroję 4 plastry karkówki. Zaznaczyłem wcześniej. Przyprawiam mięso na sucho, bo karkówka i tak zawiera sporo tłuszczu, który w trakcie pieczenia natłuści mięsko i będzie elegancko.
Teraz przecisnę czosnek przez praskę, który doda dodatkowo aromatu. Mięso zostało zamarynowane na sucho. Teraz odstawię je do lodówki na około 15 minut, ale może być i dłużej. W trakcie jak mięso marynuje się w lodówce, pokroję cebulkę na dzwoneczki. Pamiętajcie, przy krojeniu nie układamy palców tak, tylko w taki sposób, wtedy się nie pokaleczycie. I ja również. A te ogonki zostawia się po to, aby trzymać do końca cebulkę w bezpieczny sposób. Cebulkę wsypujemy do misy. Ona nada smaku dla mięsa i jednocześnie je nawilży. Cebulkę można delikatnie przyprawić solą. Plastry karkówki odleżały swoje w lodówce, przesiąkły smakiem przypraw i teraz ułożę je na cebulce.
Teraz zostało tylko włożyć karkóweczkę z cebulką do pojemnika frytownicy. W połowie czasu pieczenia obrócić na drugą stronę mięso, cebulę nie. No i czas będzie wynosił 25 minut, a temperatura to 180 stopni. Jeśli uznam, że mięso jest jeszcze surowe, to można dodać jeszcze 5 minut. Ale według mnie 25 minut będzie ok. Minęła połowa czasu pieczenia. Przewracam mięso na drugą stronę. I kontynuujemy pieczenie. No i karkóweczkę już za chwilę mamy gotową. Ten dźwięk, lubię to. Zobaczcie, jak wspaniale wygląda. Wystarczyło 25 minut. Naprawdę, taki zapach w kuchni jest skoncentrowany. Pycha normalnie. Samym zapachem można się najeść. No i tak wygląda karkóweczka z cebulą na talerzu. Wygląda przepięknie i gwarantuję Wam, jeszcze lepiej smakuje. Cebulka została utuszona, delikatnie przypieczona. No i na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za oglądanie. Spodobał się film, daj łapeczkę w górę. Jeśli nie, to w dół. Zachęcam do komentowania i oczywiście do subskrypcji, aby być na bieżąco z moimi filmami. A teraz krótka propozycja podania dania. No i tak można przygotować, podać danie na talerzu. Wygląda przepięknie. Ryż posypany cebulką, ogóreczki. No i król jest tylko jeden, karkówka. Wybrałem najgrubszy kawałek. Jest idealnie upieczona. Na pewno nie jest jakaś sucha, jak wiór. Jest po prostu idealnie przygotowana.
Jest to naprawdę przepyszne. Pycha. Jestem bardzo zadowolony z tego przepisu. Polecam Wam go serdecznie. W ten sposób wiemy, co jemy, jeśli sami przygotowaliśmy go własnymi rękoma, a dodatkowo mamy satysfakcję, że zrobiliśmy coś dobrego. Na razie, hej!